Modlitwa zadłużonego do Trójcy Świętej. Nowenna, dzień trzeci. Zanurzam w Eucharystii. Trójco Święta, jest niedziela. Gdyby nie te długi, jak dobrze byłoby świętować niedzielę w radości i uwielbieniu. Przychodzę z maleńką, ale żywą wiarą na Eucharystię, by przeprosić najpierw Ciebie, Ojcze, Synu i Duchu Święty, wszystkich braci i siostry, którzy cierpią z powodu moich błędnych decyzji, z powodu których mam teraz sytuację wypełnioną długami. Kochany tatusiu, zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Pogubiłem się, podjąłem złe decyzje, mam długi. Przychodzę dzisiaj, by zanurzyć całego siebie, całą moją sytuację w Eucharystii. Czytanie z księgi proroka Zachariasza. Tak mówi Pan. Na dom Dawida i na mieszkańców Jeruzalem wyleję ducha łaski przebłagania. Będą patrzeć na tego, którego przebili i boleć będą nad nim, jak się boleje nad jedynakiem, i płakać będą nad nim, jak się płacze nad pierworodnym. W owym dniu będzie wielki płacz w Jeruzalem. W owym dniu wytryśnie źródło dostępne dla domu Dawida i dla mieszkańców Jeruzalem na obmycie grzechu i zmazy. Ojcze, potrzebuję obmycia mnie z tego grzechu długów. Ojcze, wysłuchaj błagania serca mego, które wyznaję na tej Eucharystii. Kochany Jezu, zgrzeszyłem, pogubiłem się, mam długi. Mów, Panie, do serca mego w tej Eucharystii. Zanurz mnie w Twojej męce, moją grzeszną naturę. Mów, Panie, teraz do serca mego, pomóż mi. Z Ewangelii według świętego Łukasza.
Gdy Jezus modlił się na osobności, a byli z Nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Panie mój, Ty jesteś tym, który może mnie podnieść. Ty jesteś tym, który mnie wzmacnia. Ty jesteś tym, który mnie prowadzi. Jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Panie, biorę krzyż długów moich. Idę za Tobą, jest mi ciężko. Pomóż mi, Panie. Wskazuj drogę, jak mam iść za Tobą i jeśli taka wola Twoja, zabierz ode mnie wszystkie długi. Proszę Cię, Jezu. Kochany Duchu Święty, zgrzeszyłem, pogubiłem się, mam długi. Przyjąłem ciało Jezusa, wysłuchałem Jego słów i potrzebuję Twojego prowadzenia we wszystkim. Duchu Święty, wypełnij mnie sobą, przeniknij krew moją, moje ciało, mój umysł, moje uczucia. Wejdź we mnie, Duchu Święty, karm mnie swoją obecnością, pokazuj drogę i prowadź. Zanurzony w Eucharystii, pragnę stawić czoła tym trudnościom i błagam o rozwiązanie ich. Zgodnie z wolą Twoją, Ojcze, Synu i Duchu Święty, błagam przez serce Niepokalanej, wysłuchajcie mnie. Amen.